Zawyrcz. O. Zły. Poddaj się.
Pierdolę.
Leży. Leży. Ej, łapy raz.
Poddaj się!
Leży kiero. Jednak pas. Leży kiero. Dupy, kurwa. Podaj się.
Poddaj się.
Leży. Oho, słyszałeś? Leży.
Cześć, co on spodno? Aha.
No ten. Kso... Już.
Ej, dobra, do których? Co tu się kurwa dzieje?
Leży. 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 Podaj się.
Ale to on pewnie lipę strzela.
Co?
No lipa, nie? Alians, czekaj.
Tylko jedną rzecz. Ja ci tylko jedną rzecz pokażę. Patrzysz?
Łapy.
Poddaj się. Leży jeden.
Leży. Podaj się.
Się.
Leży jeden, leży drugi, o kurwa.
No w sumie sobie nawet klipa jeszcze zrobię. Oj.
Kurwa. Czekajcie, panowie. Kurwa.
Pamiętasz, jak nas zabiłeś?
Ja cię nie, cię nie zabiłem, byku.
No, pamiętam.
Dostałem od niego.
Ale nie wie o mnie, nie wie o mnie, nie wie o mnie.
Zajebiście. Oj.
Dzięki.
Leży jeden.
Nie wiedziałem, że drugie, sorry.
Leży drugi.
Pięknie.
Wy chujowe psy.
Ma full lutu ze mnie. Na czym?
Do nogi, do nogi.
Że on ma nawet własnego...
Dobry, pokorny, do nogi, do nogi.
Że on ma nawet własnego cheata, wy debile.
Uuu, ojo. Do nogi, do nogi. Zły, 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 zły. Do nogi, do nogi.
O, dostałem pustą.
Do nogi, do nogi, do nogi. Dobry, pokorny. Dobra psinka, ma smaczkę.
Haker Bonzo.
Chcesz smaczka?
Haker
Co tam?
Chcesz?
Bonzo. Ty nie wiedziałeś, że Pat ma własnego cheata?
Dobry. Uj, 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 oj, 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 oj.
Ty kurwo głównie wysiądź jebany.
Nie, nie widziałem.
Ty głównie słaby.
Kurwa się kręcisz lewo, prawo.
Do nogi, do nóżki.
Chujowy. To wysiądź, no to chodź, zobaczymy kto jest.
Dobry, dobry.
To jest bypass w dodatku.
Dobry, dobry.
Jeszcze lata na bypassie, na
Ej.
O, o.
Chodź, chodź wysiądź.
którym ja latam.
Y, dawaj.
Szans.
Chcesz smaczka? Chcesz? Chcesz? Chcesz smaczka?
Zaraz go wzywam.
Chcesz?
Strzelanie. To jest, ale to jest próba R D
Chcesz smaczka?
Ty kurwa, co
M-a.
Chcesz smaczka?
cyfrę.
Chcesz? Chcesz?
Tego auta pedał.
<laughs> Chcesz smaczka?
Ale to jest próba R D M-a.
Chcesz? Chcesz smaczka? O jaki zły, o jaki zły, o jak strzela, o jaki zły, o, o, zła psinka, zła.
Kurwo głupia, no i masz pizdę z neta, kurwa cfelu.
Zła psinka, U, do nogi. Raz, u, u, o. Do nogi. Do nogi, do nogi.